Ktoś zaatakował Cię na ulicy? Oto kilka rad, które pomogą Ci przetrwać tą sytuację.
W przypadku napaści przede wszystkim staramy się przyjąć pozycję obronną. To już jest zasłonięcie głowy, szyi, żeber, trzustki, wątroby, krocza. To jest podstawą do, do prawidłowej obrony. Przeciwnik w tym momencie wie, że nie, nie damy się tak łatwo zaatakować. Chowamy szyję. Szyja jest bardzo wstrząsorodna, głowa. Przede wszystkim staramy się zawsze trzymać ręce w pozycji wysokiej, zawsze, żeby móc się obronić. W przypadku ataku na strefę górną, blok prosty górny, w przypadku ataku na strefę dolną, blok prosty na, na strefę dolną, zbicie w dół. Jeszcze raz powoli górna, środkowa, zbicie w dół, w dół, atak. Jeszcze raz. Góra, środek, dół. Góra, środek, dół. Obrona przed kopnięciem. Blok dolny, kopnięcie proste, blok dolny. Zbicie, czyli blok nazywa się Gedan Barai, zbicie dolne. Jeszcze raz powoli. Zbicie. Zawsze pamiętamy o tym, że druga ręka pozostaje, przeciwnik ma, oprócz nóg ma jeszcze ręce. Tak? Zasłaniamy się przed, tylko wystarczy, tak, wystarczy zmienić kierunek. Można tą nogę wyłapać, podciągnąć, skontrować, przewrócić przeciwnika. W przypadku ataku kopnięcia można zastosować blok krzyżowy, proszę, kopnięcie zbijający. Również łapiemy, można przechwycić, skontrować. Ten blok jest bardziej skuteczny w obronie, tak, jeszcze raz. Bardziej skuteczny. Chowamy się do tyłu, obniżamy środek ciężkości ciała i wyłapujemy nogę. Przeciwnik traci, traci równowagę. W przypadku złapania, jeżeli to dotyczy na przykład, mamy jakieś siatki, torby, panie zwłaszcza na zakupach, nieważne to jest, co mamy, rzucamy to. Mamy łokcie, możemy się bronić, mamy głowę, mamy buty, tak, palce, wyłamujemy. Jeżeli to będzie objęcie, schodzimy w dół. Jeżeli potrafimy wykonać dźwignię, to od razu przeciwnika możemy unicestwić, albo uciekamy, odpychamy od siebie. Odpychamy od siebie. W przypadku złapania jedną ręką również. Najlepiej wbić kciuka tutaj w zgięcie, wyłamać dźwignia prosta, dźwignia, przytrzymujemy tą rękę. Jedna dźwignia polega na tym, że jedna część musi być unieruchomiona, druga jest aktywna.
Lub łapiemy, łapiemy z góry, tak? Robimy skręt, odepchnięcie od siebie. Może być taka sytuacja, że przeciwnik nas pchnie. Zawsze pamiętamy w samoobronie o tym, żeby chronić potylicę, chronić, chronić głowę. W przypadku pchnięcia staramy się jak najbardziej, jak na nartach, obniżyć środek ciężkości ciała, czyli schodzimy jak najniżej i powoli przetaczamy się. Proszę do mnie. Przetoczy się pan na plecy, tak? Proszę. I przetaczamy się na plecy. Od razu kolana chronią nas. Bronimy się przed atakiem na ziemi i staramy się jak najszybciej wstać. Tak? Staramy się jak najszybciej wstać do pozycji walki.